Cześć, z tej strony Iwona. Słuchajcie, dziś udałam się na ulicę Puławską, w Warszawie oczywiście, do sklepu Aqua Show, ponieważ chciałam sprawdzić kilka rzeczy. Mianowicie pierwsza, najważniejsza dla mnie. Czy wystająca szyba w zestawach aquaelowskich stanowi faktyczne zagrożenie dla całej konstrukcji akwarium? No i już Wam mówię, że nie stanowi, ponieważ w zestawie, który przyniósł mi Mikołaj, Aquael Glossy, jest dokładnie taka sama sytuacja jak w tym zbiorniku, który tu widzieliśmy. A ten zbiornik ma 3000 litrów. I gadanie tam niektórych, że wadliwy zestaw, a coś tam, coś tam. Nie, to jest nieprawda. Rozmawiałam i ze sklepem, i rozmawiałam tutaj z panami, i z Aquaelem, <clears throat> żeby się już kurczę upewnić. I nie, to ma tak być, to ma tak wystawać i nie stanowi to najmniejszego zagrożenia. Także sprawdziłam. Druga rzecz, którą chciałam zobaczyć, a w sumie też porozmawiać, czy w tym zestawie moim nowym dawać tło czarne czy białe. Popatrzyłam i na to, i na to i też zdecydowałam, że jednak zostanę klasycznie przy czarnym tle. No i trzecia sprawa. No słuchajcie, przejechałam dzisiaj z pół Warszawy, szukając korzenia odpowiedniego i w końcu podjęliśmy decyzję. Ja mówię, dobra, koniec już tego jeżdżenia, jedziemy do sklepu, w którym wiem, że na pewno będzie taki korzeń, jaki jest potrzebny, że tutaj się na pewno dostanie coś ładnego. No i słuchajcie, kupiliśmy tutaj korzeń, który jest niesamowicie piękny. Dzisiaj go nie pokażę na tym filmiku, ale wierzcie mi, że nie widziałam nigdy ładniejszego korzenia. <laughs> Jakkolwiek to brzmi oczywiście. I ten korzeń będzie w następnych filmach, w którym będę pokazywała składanie tego zestawu i tworzenie w nim aranżacji. No i słuchajcie, nie żałuję, że przyszłam do tego sklepu, salonu, jakby to nazwać, mimo tego, że ostatnia moja wizyta tam była dosyć niefortunna, to było na otwarciu, ale też przyznaję, że ja wtedy może czegoś innego się spodziewałam. Ja nie wiedziałam, że to nie będzie taki stricte zoologiczny sklep. No i <clears throat> może stąd jakieś tam wyniknęły nieporozumienia, ale myślę, że to już mamy za sobą. Tutaj miłość od pierwszego wejrzenia. Te czarne tetry, słuchajcie, coś przepięknego. Są śliczne, śliczne. Niektóre mają zielone oczko, inne niebieskie. Wiem, że te niebieskie są rzadsze. Zrobiłam już rozeznanie, gdzie można je kupić. Były kiedyś w Rogatku, a tak to naprawdę nie widziałam. Jeżeli ktoś je gdzieś widział, to proszę dajcie mi znać, bo marzy mi się taka ławica. Wygląda to naprawdę na żywo niesamowicie.
Niesamowity też jest cały ten salon, bo no tam na górze też są aranżacje, sklep. Słuchajcie, <clears throat> tam generalnie jak się wchodzi, to jak do innego świata. Nastrojowa muzyka. Tu też specjalnie w części filmu jest wyciszona, głos jest wyciszony. W drugiej części chcę, żebyście trochę posłuchali, jak tam jest, jak sobie tam plumka muzyka, jak plumka woda. Niesamowity wodospad, który zresztą zaraz będzie. O właśnie to. Naprawdę jest super. No ja przynajmniej lubię takie odgłosy przyrody, chociaż nie usnęłabym przy tym, ale wygląda to niesamowicie i na pewno lepiej niż, z całym szacunkiem dla piaskowych wodospadów, ale wygląda to naturalnie. Te piaskowe mnie jakoś kompletnie nie przekonują. Także słuchajcie, jeżeli ktoś szuka pomysłu na aranżację, to znajdzie tu na pewno. Na górze są też, tak jak mówiłam, korzenie, są kamienie, są rośliny. Rybek jest niewiele, ale tak jak mówię, to nie jest sklep zoologiczny, to jest po prostu salon i naprawdę nawet jeżeli ktoś by chciał się trochę oderwać od takiej rzeczywistości, wejść sobie do innego świata, wyciszyć się, a naprawdę można się tam zrelaksować, to serdecznie polecam wizytę w Aqua Show. Super tam dzisiaj było. Ja tak mówię, to jest też jakieś takie nastawienie, a poza tym, tak jak sądzę, trzeba każdemu też dać jakąś tam drugą szansę, też nie każdy, czasami kogoś tam mogą ponieść emocje. I tyle. To jeżeli ktoś by się mnie czepiał, że to jest to mój drugi film i troszeczkę w innym tonie, ale to tak jak mówię, nie ma co się tam boczyć. Słuchajcie, te aranżacje są naprawdę niesamowite. Niesamowite i że to się wszystko tak trzyma, że nagle robi na mnie wrażenie na przykład to, że część podłoża jest wyżej, część jest niżej. Wygląda to fantastycznie i nie sądzę, żebyśmy gdzieś w Warszawie mogli coś takiego obejrzeć. Chociaż tak jak mówię, nie byłam jeszcze we wszystkich takich salonach i może gdzieś jeszcze coś takiego jest. Jak tak, to dajcie znać, chętnie podjadę i nagram film. Raz jeszcze pozdrawiam.